Witam Was serdecznie. Mógłbym Wam zaśpiewać Driving Home for Christmas, chociaż w zasadzie jak na razie to się oddalam od domu i to dobre prawie że tysiąc kilometrów. Trening. Dzisiaj chcę Wam dać do ręki narzędzie, które pozwoli Wam nie tylko planować trening, ale zaczę-, zacząć w ogóle myśleć inaczej o treningu, co sprawi, że ten trening będzie kompletnie inaczej na Was wpływał i będzie dla Was zupełnie innym też doświadczeniem. Trening, i to uwaga, to nie jest, to nie jest przenośnia, to po prostu tak jest. Trening to jest rozmowa z naszym organizmem, oczywiście z naszym ciałem i z naszym umysłem. Nasz mózg musi się przystosować do obciążeń, do często-, częstotliwości trening, tren-, trenowania, do objętości, czyli długości naszych treningów oraz do bólu, jaki trzeba będzie przeżyć, ale na jakimkolwiek poziomie by to, ten trening nie był, trening to jest konwersacja z naszym organizmem. O co chodzi? Podczas treningu mówimy do naszego organizmu: słuchaj, potrzebuję od ciebie tego, tego czy tego. Przykład. Robicie cztery piętnastominutowe tempówki tuż pod progiem. Co mówicie organizmowi? Mówicie do niego: słuchaj, potrzebuję, żebyś bu-, zbudował ogólnie rzecz biorąc, bo to jest mnóstwo pracy dla organizmu, lepszy, y, silnik tlenowy. A co za tym idzie? Żebyś lepiej sobie radził z wyższym poziomem kwasu mlekowego w systemie, żebyś lepiej, e, radził sobie z usuwaniem kwasu mlekowego, w cudzysłowie usuwanie, bo kwas mlekowy, jak się okazuje, to też jest paliwo z systemu. I żebyś potrafił jak najdłużej pracować w takich strefach, żeby tego kwasu mlekowego po prostu jak najmniej produkować. Czyli coś mówicie organizmowi, robiąc takie tempówki, i organizm mówi: dobra, jeżeli tego potrzebujesz, nie ma sprawy. Co robię? Przebudowuję włókna mięśniowe, prze-, przebudowuję kapilary, przebudowuję, e, mitochondria. E, będziemy, będziemy bardziej polegać na gospodarce tłuszczem, na tłuszczach niż na, na cukrach, ogólnie mówiąc, krótko mówiąc. Będziemy w stanie jechać bar-, dosyć szybko, ale bardzo długo. Inny przykład. Robicie trzy serie po pięć dwuminutowych interwałów V O dwa max. Czyli robicie strefę piątą. Co mówicie organizmowi? Mówicie organizmowi: słuchaj, potrzebuję naprawdę jeździć szybko. Potrzebuję od ciebie, żebyś mi pozwolił wyprzedzać moich, moich przeciwników, moich, e, konkurentów, e, i yy, żebym mógł ich urywać. Potrzebuję być w stanie reagować na ucieczki. Potrzebuję być w stanie załapać się do ucieczki i zostać w ucieczce, w której ktoś będzie co chwilę nie, nie tyle nadawał ciągłe, wysokie tempo, ale co chwilę będzie walił jakieś do, dodatkowe ucieczki, interwały, żeby pozrywać nas. Potrzebuję tego od ciebie. Co mówi organizm? Dobra, nie ma sprawy. Podnosimy V O dwa max, czyli yy, usprawniamy gospodarkę tlenem, jest, będziemy w stanie, komórki będą w stanie przyjmować więcej tlenu w jednostce czasu na jednostkę masy. To są tylko dwa przykłady, ale teraz trzeci przykład, który, który no, będzie już esencją tego, tego podcastu. Wsiadacie na rower i co robicie? Robicie dwie i pół godziny jazdy ze średnią prędkością trzydzieści jeden przecinek trzy kilometra na godzinę, pobijacie jakiś swój rekord. Po drodze atakujecie jakieś dwa segmenty na Stravie, gdzieś tam od ronda do ronda. Jedziecie powiedzmy z grupą przez cały ten czas, albo przez część tego czasu. Jedziesz z grupą, czy to jest ustawka, tam będzie kilka ataków, więc będzie kilka bardzo, bardzo mocnych zaciągów. A poza tym całe te dwie i pół godziny nie odpuszczacie, tylko jedziecie bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Co mówicie organizmowi? Mówicie organizmowi, że czasami po prostu ostro dacie mu w kość i tyle. Organizm jest bardzo zmęczony. Obciążyliście wszystkie systemy, czyli system tlenowy, silnik tlenowy mocno obciążony, silnik beztlenowy mocno obciążony, mięśnie mocno obciążone, włókna mięśniowe mocno pozrywane, dosłownie mechanicznie po-, poniszczone, pourywane. Mentalnie jesteśmy też zmęczeni, ale wracamy po takim treningu ze świadomością, ale zrobiłem trening, ale teraz na maratonach będę zaciągał. Przez jakiś czas będziesz się stawał czy stawała trochę lepszy, a potem koniec, dlatego że dla organizmu nie jest to jasna informacja. Organizm nie wie, czego od niego konkretnie chcesz. Nie możesz chcieć wszystkiego, bo nie da się, gdyby to było możliwe, gdyby można było się zregenerować po takim treningu i wykonać kolejny taki trening następnego dnia, albo za dwa dni, albo kilka takich treningów w tygodniu, no to bylibyście mistrzami świata, ale to jest niemożliwe, bo my musimy się regenerować, więc organizmowi trzeba dać taką informację, którą on jest w stanie przyjąć, zrozumieć i na nią zareagować. Krótko i na temat, więc na tym właśnie polega trening. W taki sposób właśnie powinniśmy trenować. Więc jeżeli nie zamierzacie po prostu pojechać na przejażdżkę, albo nie zamierzacie po prostu pojechać na ustawkę i nie wiem, i być jednymi z najmocniejszych w grupie, czy tam załapać się do ucieczki, Czyli krótko mówiąc, nie chcecie po prostu wyjść na rower, tylko chcecie realizować konkretne cele treningowe, to z takim celem, z konkretnym zamiarem na trening trzeba wyruszać i organizmowi trzeba dawać bardzo konkretne informacje, czego od niego wymagamy. Nie ma sensu robienia pięciu tempówek, czy tam interwałów, nazwijmy to nawet, w trzeciej strefie, czterech w czwartej, trzech w piątej, dwóch w szóstej, jednego w siódmej, a potem z powrotem. Yy, czegoś takiego nie ma sensu robić. Albo budujecie wytrzymałość, albo wytrzymałość mięśniową, albo szybkość, yy, albo właśnie V O dwa max, albo siłę. Na tym właśnie polega trening. I takie rzeczy potrafią rozumieć zawodnicy pokroju Nino Schurtera, którzy wiedzą, że jeżeli mają zagospodarowane w roku dziewięćset pięćdziesiąt godzin na trening, to każda ta godzina ma duże znaczenie. A nie ma, że a dzisiaj nie wiem co, dobra, pojadę sobie mocno. Czegoś takiego nie ma. No i życzę wam, żebyście w nowym roku też, y, wasze, w-, wasz poziom treningowy podnosili i nie na zasadzie coraz większego obciążania organizmu, ale inaczej, przystosowywania organizmu do coraz większych obciążeń w zdrowy sposób. Nie obciążania organizmu tak, żeby ledwo zipiał i żebyśmy zaczynali osiągać to, co się nazywa overreaching, czyli już, już, e, dajemy organizmowi już za dużo, on już na to nie jest w stanie zareagować, a potem overtraining, czyli przetrenowanie, czyli no już, e, fizjologiczne następstwa trenowania zbyt dużo, zbyt ciężko, zbyt mocno, zbyt, zbyt intensywnie. I tak to właśnie wygląda. Trenujcie z głową i rozmawiajcie ze swoje, swoim organizmem. To jest konwersacja. Nie kłóćcie się z nim, nie wymuszajcie niczego na nim, tylko dawajcie mu jasne sygnały, on będzie na nie reagował. I tak to właśnie wygląda. No, a ja już mam za sobą pięćdziesiąt kilometrów, jeszcze, jeszcze jakieś dziewięćset parę dziesiąt. Do zobaczycha. Wszystkiego dobrego.